Dzień dobry, dzień dobry. Witam na kolejnej transmisji na żywo z mojej nieubłaganie jeszcze stojącej czatowni. Napisz, skąd jesteś i czy jesteś subskrybentem, czy tak o po prostu wpadłeś. No i przede wszystkim, czy jesteś z Polski. Ja dzisiaj wybrałem się do czatowni, by móc troszeczkę obserwować, co tu się dzieje, bo nie ukrywam, że nie było mnie tutaj prawie pół roku. Nie sypałem ziarna i totalnie nie wiem, co tu się dzieje. Ale ostatnimi czasy naszła mnie chęć, by... Poczekajcie, włączę kamerę tylko. Naszła mnie chęć, by znowu poznanym kolegą, Edwinem, pozdrawiam cię, jeżeli oglądasz, będziemy sobie tutaj powoli we dwójkę działać.
Mianowicie będziemy sobie robić takie różne wyzwyżki dla ptaków drapieżnych. No i nie tylko, wiadomo, bo czasem jest taki, że nawet bażant siądzie na poprzeczce. A wiem, że tak jest, bo mam tu kilka nagrań z tej czatowni, z fotopułapki, gdzie właśnie siadał sobie bażant na poprzeczce poziomej, ujadał i trzepotał skrzydłami, więc pech był taki, że akurat mnie nie było w czatowni, bo naprawdę epickie byłoby to zdjęcie, jeszcze tym bardziej, że to było o świcie, więc światełko było idealne. Tak czy siak, ja będę tutaj z kolegą sobie próbował, jak już wcześniej wspominałem, zwyżki takie porobić dla ptaków. Ogólnie różne takie do zachęcenia tych ptaków, by lądowały, pozowały. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie ścięliśmy takie suche drzewo, które <laughs> myślę, że niedługo by spadło na komuś na głowę, ale na szczęście udało się je ściąć i będziemy je wkopywać. Na razie jeszcze jestem w trakcie załatwienia sobie łopatki. Ja generalnie saperkę na jakimś tam portalu, żeby kupić, żeby mieć już swoją. Piłkę już mam, także mamy tutaj już parę takich elementów dorobionych, ale na razie Wam nie zdradzę tego wszystkiego, bo to jest, jak to mówią, budowa w trakcie. Jak już tylko zaczną jakieś ptaki przylatywać. Dzisiaj ściągnąłem tutaj fotopułapkę i z 50 nagrań niestety tylko na jednym nagraniu wylądował kruk. W zasadzie to jest dobry znak, że kruk już przyleciał, to znakiem tego wie, że coś tu się dzieje i będzie zapewne wabił też i sroki, i sójki oraz inną drobnicę, no i mam nadzieję, że ptaki drapieżne. Co do sprzętu, jaki dzisiaj wybrałem, czy co do sprzętu, jaki dzisiaj wziąłem tutaj do tej czatowni, to bez zmian u mnie. Troszeczkę zacząłem brać ze sobą GoProsa starego, żeby jakieś tam shortsy sobie ponagrywać i wrzucić na kanał, żebyście widzieli, co mniej więcej robię, bo jak wiecie, nie wiem czy u was też, ale u mnie jest mega duży upał, bo to pod 30 parę stopni podjeżdża, więc Prócz jakichś koziołków i gdzieś tam pojedynczych drapieżników w locie, to generalnie nie idzie nic ciekawego sfotografować. Upał. Wczoraj byłem nad jeziorem, zobaczyć, czy cokolwiek się tam dzieje i uwierzcie mi, zapewne by się działo, ale jedyne co się działo, to na pewno to, że żarły mnie komary niemiłosiernie. Mój błąd, nie byłem przygotowany, bo nie wziąłem żadnego preparatu na komary. Jestem w trakcie zakupu, bo nie na co dzień w ostatnim czasie wychodzę do lasu, a to był taki rejon, gdzie jest multum komarów, bo tutaj jak chodzę z kolegą, to komarów praktycznie w ogóle nie ma, jakieś pojedyncze sztuki się trafiają, ale tam to były Niesulice, jak się nie mylę. Na jeziorze Niesłysz byłem, więc wyrwałem się tam troszeczkę po takich bagiennych, błotnistych drogach, by zobaczyć, co tam za ptactwo sobie nocuje i przebywa, wiadomo. No to kurczę molek, była taka sytuacja, że obsiadły mnie tak komary, że wybiegłem z tym plecakiem i ludzie się patrzyli na mnie na jakiegoś idiotę. Nie, więc stwierdziłem, że jednak sobie nie pofotografuję w tym miejscu i tylko mogłem się rozkoszować słońcem, którego nie cierpię. Lubię jakieś tam słoneczko, ale te temperatury muszą być u mnie z 25 max, ewentualnie niżej. No i GoProsa sobie biorę. Ostatnio w teren, lornetkę to standardowo. Jak ktoś nie wie, jaką mam, to mam tutaj Deltę, Foresta dwójkę, bardzo fajna lorneteczka. Jakąś tam fotopułapkę ściągnąłem, jakaś tanioszka taka, wiecie, żeby tylko poglądowo zobaczyć, co tu się dzieje. No niestety tylko kruk zawitał. Z50 mam z obiektywem 16-50, taki kitowy, fajny sprzęcik, malutki. O, tak się go wysuwa. Bardzo małe, w kieszeni się mieści. Swego czasu Z50 fotografowałem, więc jak będziecie chcieli, to zaglądnijcie sobie na mnie na kanał. I jak ktoś ma Z50 i nie wie, czy on się nadaje do ptaków, no to wcześniejsze moje odcinki są nagrywane właśnie i fotografowane Z50, także można sobie porównać. Teraz oficjalnie Z6 w wersji drugiej. Na razie nie zmieniam, póki nie zacznę więcej zarabiać. <laughs> Nie, ale tak na poważnie, na razie nie potrzebuję nowego sprzętu. Nie będę kupował pod wykrywanie oka, bo na razie sprzęt jest dobry, nie jest jakiś tam turbo szybki, ale Do mojej fotografii zdecydowanie wystarcza. 150-600 Contemporary Sigma niestety jeszcze nie naprawiłem. Czeka na swojego jakiegoś naprawcę taniego, bo nie wiem, ile to będzie kosztowało, ale na razie nie mam tego w głowie. No i cóż, mikrofony wziąłem ze sobą, jakiś testuję sobie taki pojedynczy statyw od, czy kijek z dołożonymi nóżkami od mojego innego statywu i tak sobie stoi na telefonie. No i wracając tak właśnie do tego miejsca, siedzę tutaj jakieś dobre, poczekajcie, to jest godzina? 11:49. No jestem tu od godziny 8. No to kilka godzin tutaj jestem. No i powiem wam szczerze, że żaden ptak nie wylądował, nawet sójka, choć kukurydza jest wysypana, słonecznik wysypany. Na razie ptaków brak. Zapewne to jest przez to, że mają po prostu inne swoje pokarmy zwierzęce jakieś tam, więc mogą się glistami, jakimiś dżdżownicami rozkoszować. Na razie mają w nosie ziarna, ale niech ziarno sobie leży i czeka na swój odpowiedni czas. Bażantów nie słychać. Ostatnio, pół godziny temu słyszałem bielika. Co ciekawe, dawno go tutaj nie widziałem, ani nie słyszałem. Niestety nie zjawił się. No i oczywiście kilka myszołowów i kań rudych lub czarnych, bo czarne lubią tak fajnie popiskiwać krótkimi seriami, więc wnioskuję, że to była kania czarna. No i cały czas tutaj rudzik siedzi w krzaczorach i pewnie przygląda się mi, co to za typ przyszedł znowu do tego szałasu. Także na razie jest bez zmian. I poczekajcie, zaraz poczytam, co wy tu żeście tam bazgroili. Hunter, o hunting, tak, hunting. Może nie poluję, ale czatuję z aparatem i staram się coś fotografować. Oliwia Kaszyca, siemanko, hehehe. Co tam słychać i czy w terenie, czy fotografujesz w ogóle? Bo ja, jak widać, nie mogę się od tej fotografii uwolnić. I co my tutaj jeszcze mamy? Dawaj jakiegoś świniaka. Super. Nie lubię wieprzowiny, tak szczerze mówiąc. Ale być może jakaś dziczyzna tu podejdzie. Do kukurydzy choćby nawet. No.
Może napiszcie, kto z was fotografuje i czym fotografujecie. Chętnie się dowiem, czy osoby, które mnie oglądają, w ogóle fotografują, zajmują się jakąś przyrodą, czy tylko tak po prostu nie ma co robić w robocie, to kliknęło na jakiegoś typa, który sobie jakiegoś live'a robi. A no i właśnie, mam nowy nabytek w czatowni. 4 kopce, nie kreta, a mrówek takie, nie wiem, jakieś dziwne. I w moim krzesełku zrobiło sobie chyba gniazdo, bo jak je podnosiłem, to masa mrówek wyłaziła mi z krzesełka. Trochę słabo, bo krzesełko jest w miarę nowe. Przez całą zimę leżało tutaj, więc nic się nie podarło. Krzesełko z Decathlonu. Takie malutkie, leciutkie. Spoko na jakieś małe zasiadki. Co do sprzętu, jaki ostatnio nabyłem, to jest też szal, który wam wcześniej chyba pokazywałem. Jest takie szalisko. 4 dyszki na jakimś tam temu czy na czymś. Spoko, spoko opcja. Znaczy można było się gdzieś tam zamaskować delikatnie. No i co najważniejsze, kupiłem sobie, wyobraźcie sobie, nowy namiot. Taki <laughs> do faz testu, bo nie wiem jak to będzie, ale generalnie jest największą ochroną przed komarami, bo jest cały siatkowany. Boki mam tylko troszeczkę jakiś taki materiał obszyty moro i góra, nie, przepraszam, góra tylko jest chyba w moro, żeby na mnie nie kapało nic, a boki są siatką, więc jeszcze mam taki płaszcz dosłownie od ziemi, żeby też tam zbytnio owady nie wchodziły. Głównie ma to chronić mnie przed komarami, żebym mógł sobie ściągnąć buty, żeby było przewiewnie w namiocie. No i będę ten namiot używał do jakichś zasiadek właśnie nad jakimiś starorzeczami, żeby mógł sobie swobodnie po prostu leżeć i fotografować bez martwienia się, że mnie coś gryzie, kąsa i stara mnie się, kurczę, nie wiem, zarżnąć. Tak czy siak, nowy namiocik jest już w domu. Jeszcze go nie używałem, ale już myślę niebawem na urlopie, który niebawem idę, będę używał. Coś przestaliście pisać? Tu, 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 tu. Śmiało, śmiało. Piszcie. Czy fotografujecie? Nie wiem, czy ten dźwięk mnie słychać. Halo? Can you hear me?
Kroki cały czas w powietrzu latają. Myślę, że to jeszcze nie jest godzina, bo one tak będą mocno po południu tutaj sobie lądować. Za dnia jest dzisiaj wyjątkowo chłodniej, bo jest taki leciutki softboxik, jeśli chodzi o niebo dzisiejsze. Bo wczoraj był mega skwar i byłem pewien, że dzisiaj będą mgły, ale no niestety jestem dzisiaj później, bo dzisiaj sobie tak na lajcie chciałem po prostu przyjść tutaj i zobaczyć, co się dzieje. No i przy okazji jakieś tam rolki sobie ponagrywać. I już wam pokazuję. Jak się coś wywróci, to bardzo przepraszam, ale <laughs> mam tutaj coraz jaśniej, bo jeszcze nie zdążyłem wykarczować trawy, którą mam w czatowni i jakieś szkolce rosną. Także niebawem się za to wezmę, ale na razie chciałem zobaczyć, czy tu w ogóle coś się dzieje. No i wiecie, to jest szklarnia, że tak powiem, więc jak tutaj słońce naparza w to, to tutaj, wiecie, jak jest w szklarni na działce, nie? Idzie zdechnąć, więc tutaj tak było ostatnio, jak tylko wszedłem do środka i zobaczyłem, jaka tu temperatura, zaczęło ze mnie wszystko lecieć i stwierdziłem, że jednak się zwijam. No i mówię, przyjdę dzisiaj, bo dzisiaj jest przynajmniej 10 stopni mniej, jak na razie, a jest godzina, mówię, 12 dochodzi. Także jest lajtowo, przyjemnie. Jakiś tam wiaterek jest, dzisiaj sobie góry tutaj nie zasłaniałem, bo mam tutaj siatkę z boku i po prostu mam jakiś przewiew. Także luz. Już wam pokazuję, jak to wygląda. Ło. Ta siateczka jest tak tutaj zamocowana na sztukę, wiecie, żeby tylko sobie ręcznego przysłonić podwójnie, bo mam na razie pojedynczy, ale w razie czego sobie podwójnie zamocuję, żeby mnie jeszcze było mniej widać, ale to dopiero jak jakiś ptak przyleci, bo na razie muszę mieć wyjątkową, że tak powiem, obserwację. No jeszcze mam kanapkę niedojedzoną, także zaraz się za nią biorę. No i przede wszystkim woda. Woda, woda, woda. Już wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda. Ojej, jak mam to wam pokazać teraz? No poczekajcie, a właśnie. Czekajcie. No mówię, ten statyw jest jeszcze nowy, więc wszystko tutaj jest plastic fantastic. Bom. O.
O. Tu mam jedną taką opcję, gdzie można sobie właśnie, czekam aż ptaki będą przysiadywać. O, poczekajcie. O, coś o. I tutaj na tej gałęzi po lewej stronie mam cichą nadzieję, że będą sobie ptaki lądować. O, właśnie tu. O, o. No. To jest właśnie autofokus w telefonach. No, nie złapię chyba. O, ta gałąź po lewej co jest, to tam będą lądować, mam nadzieję, drapola i jak będą startować, to będzie to fajnie wszystko wyglądało. Wykorzystałem sobie takie zielone gałęzie jakiegoś drzewa, ponieważ ktoś pościnał. A jednak będzie lipa. Dobra. Bo autofokus coś się gubi, nie będziemy kombinować. Wykorzystałem sobie tutaj właśnie drewno podobne, że tak powiem, gałęzie. Mówię, jeszcze się nie umiem zbytnio operować nim, a to jest kwestia wprawy. Rozumiecie, jak to jest? No, także mam jedną właśnie taką zwyżkę, obok mam drugą, no i mam poprzeczkę, którą widzieliście w moich poprzednich odcinkach. Jeszcze między tymi wszystkimi tutaj krzaczorami będę wkopywał drzewo z taką jedną i drugą gałęzią, która idzie na boki, bo mam takiego plana w głowie, że jak drapol przyleci, czy kruk, czy cokolwiek, i siądzie sobie na tej rozwidleniu jednym, drugim, to w momencie, kiedy będzie wiedział, że jest tu pokarm, to będzie lądował, ruszy, bo tu mamy coś takiego jak tą gałąź, i on będzie sobie frunął i lądował albo na poprzeczkę, albo właśnie na tą gałązkę, którą wam przed chwilą pokazywałem. Także chciałbym uchwycić efekt lądowania, no i startu przede wszystkim. No i jak się uda, to jest tu trochę ciasno z tym wszystkim, więc nie wiem, czy to tak mi pyknie i czy to w ogóle będzie do zrealizowania, ale no mam taką cichą nadzieję, że tak będzie i będzie mi się tutaj ciekawie fotografowało. No i przede wszystkim już takie, no, może nie do jesieni przygotowania, ale wiecie, czym więcej zrobię teraz, tym więcej się zwierzyna oraz ptactwo przyzwyczai do tego miejsca, do tych urządzeń, tych zwyżek. No i będzie mniej się bało, więc na zimę, na jesień mam nadzieję, że będą intensywnie przylatywać. A ja będę miał możliwość Wam pokazać wszystko tak jak należy.
Nie piszecie. Napiszcie, skąd jesteście i ewentualnie czy fotografujecie, czy tylko oglądacie przyrodę jakimiś lornetkami, czy innymi lunetami i jakimiś obrazującymi urządzeniami. Wstyd się przyznać w ogóle, ale mam tylko dwie nagrywki i z tego dwie nagrywki kija, które będą oczywiście w shortcie. Nie ma tutaj zbytnio dzisiaj nic do fotografowania, więc no jest słabiutko, ale mówię, odezwę się do Was, bo dawno nie rozmawiałem na transmisji na żywo i nie wiem, czy jesteście ciekawi, co tam u mnie, czy nie. W każdym razie mam chwilę, to sobie tutaj mogę Wam parę rzeczy zdradzić. Jutro w ogóle miałem Wam powiedzieć, jutro jest w ogóle premiera odcinka mojego nowego o zimorodku. Poniekąd Wam zdradzę, co tam było, jaka przygoda. No mam sfotografowanego zimorodka. Oczywiście nie mam go tak, jakbym chciał, bo rzadko kiedy się zdarza, żebyśmy mogli go sfotografować tak, jakbyśmy chcieli, ale jest zimorodek, przyleciał, mam go sfotografowanego. Nie w czatowni, bo byłem w czatowni i okazało się, że jest, zresztą to zobaczycie ogólnie na odcinku, ale cała powierzchnia wody została zalana takimi zielonymi roślinkami. Nie wiem, jak to się fachowo nazywa. Rzęsa, nie rzęsa, nie mam pojęcia, nie czytałem o tym. I zimorodek po prostu z mojego badyla nie miał za czym polować, bo wszystko jest dookoła zielone. Także wody w ogóle nie było widać. No i przede wszystkim włożyłem nowego kija, takiego troszeczkę zarośniętego mchem, by było trochę ciekawiej, żeby ten badyl był ładniejszy.
No i no lipa była, ale przemieściłem się w inne miejsce, gdzie napotkałem zimorodka. Dosyć fajne miejsce. Myślę, że będę tam niedługo właśnie się będę ten namiot nowy próbował położyć i przede wszystkim stamtąd pofotografować, ale jest mały problem, ponieważ tam zrobili szlak kajakarski i akurat w tym miejscu ludzie wychodzą z kajaków, przemieszczają się po lądzie i znowu wchodzą do wody tam paręnaście metrów dalej, więc kwestia tego, żeby pójść tam w brzydką pogodę, gdzie nie będą mieli ludzie ochoty na przykład pływać kajakami, bo myślę, że w deszcz to się słabo pływa kajakiem, albo w jakąś taką słabą pogodę, ale tak czy siak buszują tam dwa zimorodki, być może parka. No i udało się go tam nagrać, sfotografować. Przy okazji mam inne niespodzianki, które mnie... Takiego czorta nad moim niebem lata, no. Mam też inne niespodzianki, jakie napotkałem, idąc w ogóle do czatowni z zimorodkiem. Ale to już zobaczycie jutro w odcinku. Nie pamiętam, szczerze mówiąc, o której godzinie on będzie transmitowany, ale no jutro, jak macie ochotę, to wpadajcie i sobie luknijcie. Nie jest jakiś tam zbytnio elegancki ten odcinek, ale zawsze to jest parę minut przed telewizorem spędzić, by pooglądać takiego mnie, jak się morduje z tym wielkim plecakiem przez gęstwiny lasu. Dobra, słuchajcie, jest tutaj was mała garstka. Ja sobie jeszcze dokończę śniadanko, póki mrówki jeszcze nie wlazły tam i nie konsumują mi wędliny. Ja posiedzę tu jeszcze godzinkę, dwie. Być może coś się zjawi. No, na 14 myślę, że spokojnie będę mógł lądować do domu. Wiadomo, czym ciszej będę, tym być może będzie lepsza możliwość na dostrzeżenie i sfotografowanie czegoś. To więc będę kończył. Jak ktoś ma ochotę, to niech wbija do mnie na kanał, kliknie suba, by być z materiałami na bieżąco i przede wszystkim oglądnie moje odcinki, które najlepiej to się ogląda od początku, jak zaczynałem, jak to wszystko wyglądało strasznie. Ja tych odcinków nie usuwam oczywiście, bo to jest taka moja historia fotografowania, nagrywania i myślę, że fajnie będzie to pooglądać za 20 lat, jak dożyję. Także można sobie od początku mnie pooglądać i zobaczyć, jak to wszystko szło etapami przez tyle lat. No i to tyle. Także ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że czegoś nowego się dowiedzieliście z dzisiejszego dnia. No i cóż, będę kończył. Także trzymajcie się i wbijajcie jutro na odcinek. Widzimy się już jutro. Hej, hej.